Cześć, z tej strony Roman z P4F. W dzisiejszym odcinku pokażę Wam, jak pobrać Google Drive'a na telefon w celu synchronizacji z swoim pulpitem na komputerze, dzięki czemu będziemy mogli przesyłać zdjęcia, filmy, overlaye, muzykę bezpośrednio z komputera na telefon. Zapraszam. Uruchamiamy swój telefon. Włączamy App Store. Klikamy Szukaj. Wpisujemy Google Drive. Klikamy. <clears throat> Dysk Google wybieramy. Pyta się, czy zainstalować. Instalujemy. Wpisujemy Apple ID, hasło. Logujemy się. W tym momencie dysk Google jest pobierany. Tutaj mamy postęp. Otwieramy. Logujemy się. Wpisujemy swojego maila, na którym mamy założone konta. Wpisujemy hasło. Mamy dostęp do swoich plików, które będziemy dodawać za niedługo przez komputer i tutaj będą nam się wgrywały. Dziękuję za uwagę.